Zbliża się początek roku szkolnego. Mamy dobrą informację dla uczniów naszego liceum ogólnokształcącego. Zakończył się remont szatni, e, korytarze zostały odmalowane, odświeżone. Każdy z uczniów będzie miał swoją prywatną szafkę, w której będzie mógł złożyć swoje rzeczy. E, W powiecie legionowskim dbamy o powiatową oświatę, powiatową edukację, tak by uczniowie mieli dobre warunki do pracy i nauki.
Aktualnie znajdujemy się w pomieszczeniu nowo wyremontowanej szatni szkolnej. Bardzo się cieszymy, że ta inwestycja prowadzona przez powiat spełniła się. Jest to naprawdę dla naszych uczniów i dla nas nauczycieli duże udogodnienie, jak widać pewnie w tle. Nowe szafki, szafki indywidualne, odnowione ściany, odnowione lamperie, nowe oświetlenie LEDowe, czyli bardziej przyjazne dla uczniów. W szkole przeprowadzono również gruntowny remont klatki schodowej, tej części budynku, która powstała nieco później, nie tej pierwotnej. Od strony ulicy Dietricha i na wszystkich kondygnacjach, począwszy od parteru do piętra drugiego. Również wymalowane zostały korytarze szkolne i na pewno jest i przyjaźniej, i przyjemniej. Szkoła pachnie czystością, szkoła czeka na uczniów na drugiego września, kiedy rozpoczynać będziemy rok szkolny.